Zadanie trzecim jest na temat silnika cieplnego, czyli wiecie Państwo, silnik cieplny, czyli druga zasada termodynamiki, która nam mówi, że niemożliwe jest, żeby całe pobrane ciepło w sposób cykliczny zostało zamienione na pracę. Część tego ciepła musi zostać oddana do chłodnicy o niższej temperaturze. I wiemy, że silnik cieplny pracuje między temperaturami 300 i 500 kelwinów. Temperatura grzejnicy 500 kelwinów, temperatura chłodnicy 300. No dosyć ważne, żeby oznaczyć to tak, żeby potem się we wzorze nam nie pomyliły. Zawsze ciepło przychodzi od grzejnicy do chłodnicy, czyli zawsze grzejnica pierwsza, chłodnica druga. I wiemy, gdzie to my to mamy? Pytają nas, ile ciepła oddaje do chłodnicy w czasie, gdy wykonuje pracę 40 kJ, czyli praca wykonana przez silnik wynosi 40 kJ. I pytają nas, ile ciepła silnik oddaje do chłodnicy, czyli i co? Q1 czy Q2? Oczywiście, że Q2. Oczywiście, że Q2, bo chłodnica była o temperaturze 300 i też Q2 i T2 dotyczy chłodnicy. Proszę Państwa, jeśli spojrzycie na kartę wzorów, to mamy tak. Jeden wzór na sprawność, którą można wyrazić za pomocą temperatur, a drugi na sprawność, którą można wyrazić za pomocą ciepła. Przyjrzyjmy się zatem tym wzorom, bo trzeba, wiecie Państwo, wzory z fizyki można mieć, ale naprawdę ważne jest, jak z nich skorzystać, bo jeżeli nie skorzystamy z nich w odpowiedni sposób, to to wszystko nie ma absolutnie żadnego sensu. 100% nie muszę pisać Q1 minus Q2 przez Q1, no albo ewentualnie praca do ciepła włożonego, czyli w naszym przypadku Q1 nie będziemy już zmieniać oznaczeń. Tu mamy i ciepło, i pracę. Jaka jest różnica między tymi zależnościami? Sprawność każdego silnika cieplnego można liczyć z tej zależności. Zawsze będzie to różnica w cieple pobranym i oddanym itd. A z tego wzoru możemy liczyć tylko sprawność, jak pamiętacie Państwo, idealnego silnika cieplnego, czyli silnika Carnota. I tak naprawdę sprawność i rzeczywistego silnika cieplnego może być mniejsza, a co najwyżej równa sprawności silnika Carnota, prawda? Ale my oczywiście rozwiążemy zadanie dla znaku równa się.
No a potem ewentualnie sobie jeszcze przeanalizujemy. Więc możemy z temperatur policzyć sprawność, prawda? Więc sprawność takiego cyklu, no to 500 odjąć 300 kelwinów przez 500, czyli mamy 200 przez 500, czyli 2 piąte, czyli 4 dziesiąte. A mając tę sprawność, możemy teraz skorzystać z któregoś z tych wzorów. Tylko proszę zwrócić uwagę, problem polega na tym, że w żadnym wzorze nie mamy razem W i Q2, czyli ciepła oddanego, czyli musimy sobie coś tutaj zmienić. Mamy pracę w liczniku, a co to jest Q1? Ciepło pobrane przez silnik, tak? Idzie częściowo na pracę, częściowo do chłodnicy, czyli możemy zastąpić ciepło pobrane przez sumę ciepła oddanego i wartości wykonanej pracy. Obowiązuje zasada zachowania energii. Weszło 1000 dżuli ciepła, wykonaliśmy pracę 200 dżuli, to do otoczenia czy do chłodnicy zostało oddane 800 dżuli, inaczej być nie może, czyli 200 plus 200 plus 800 musi dać te 1000, prawda? No mamy już sprawność, no to przekształćmy sobie tę zależność tutaj. Jak z tego wyznaczyć Q2? Eta. Q2 plus W, widzicie Państwo, mnożymy sobie przez mianownik równa się W. Oczywiście to musimy co zrobić? Wymnożyć przez nawias i to jest równe W. Zatem wyrazy z W przenosimy na jedną stronę. Mamy eta Q2 równa się W minus eta W. I tak naprawdę Q2 mamy policzyć, prawda? Czyli już można podzielić przez eta, czyli Q2 równa się, dzielimy przez eta, ale tu zróbmy porządek, żeby było elegancko, 1 minus eta i wtedy nam się lepiej będzie liczyło, czyli Q2 równa się. Eta to jest nasza sprawność 0,4. Praca wykonana 40 kJ, tak? W tym samym czasie zobaczymy, ile silnik oddał ciepła do chłodnicy. 1 minus 0 i 4. Zatem 0,6 przez 0,4 to jest 3 drugie, czyli 1,5. 1,5 razy 40 to jest 60 kJ energii. I proszę Państwa, to się na tyle warto pokusić, żeby samego siebie sprawdzić, prawda? Silnik ma sprawność 40%, 0,4, czyli tak.
Musiał pobrać pewną ilość ciepła, zaraz zobaczymy ile. Wykonał pracę 40 kJ, oddał do chłodnicy 60 kJ, czyli razem 100, pobrał 100 po prostu, oczywiście. I ta wykonana praca 40 do tych 100 daje właśnie te 40 sprawności, czyli 40%. Można sobie jeszcze w główce policzyć szybciutko, czy wszystko się zgadza, żeby było dobrze. Oczywiście, proszę Państwa, on odda co najmniej tyle ciepła, bo powiedzieliśmy sobie, prawda, że mamy tutaj nierówność i że co najwyżej silnik może mieć taką sprawność, każdy idealny przeważnie oczywiście mieć nie będzie takiej sprawności jak silnik Carnota, bo przecież tego obiegu Carnota w ogóle nie jesteśmy w stanie zrealizować. Zatem co najmniej tyle, a może nawet i więcej odda do chłodnicy, może nawet będą większe straty i prawdopodobnie tak. Wszystko jasne? Przechodzimy zatem do zadania następnego.